Cześć, witajcie na kanale Multipasko. Dzisiaj premierowo zdrapka dwa miliony złotych w cashu. To jest nowość z tego tygodnia. Zdrapka najdroższa, bo w cenie trzydziestu złotych. No i największa tutaj też wygrana do wydrapania, bo aż dwa miliony złotych. No to są te najwyższe już wygrane, wyższych nigdy nie było do wydrapania niż dwa miliony. Mamy tutaj sześć pól z wygrywającymi liczbami do zdrapania, a następnie trzydzieści plików z banknotami. I co tutaj wygrywa? Wygrywa symbol właśnie plik z banknotów daje wygraną. Lepszy jest symbol takiej karty, wtedy jest wygrana razy pięć, a symbol banku to już w ogóle rozbija bank, bo jest to aż razy dziesięć. Więc tak, najlepszy zdecydowanie. No, zdrapka z numerem seryjnym siedemset sześćdziesiąt pięć. Tutaj widzicie wszystkie stopnie wygranych, dziesięć stopni, trzydzieści, pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście, trzysta, cztery i pół tysiąca, czterdzieści pięć tysięcy, no i właśnie dwa miliony złotych. Na Multipasko w dziale zdrapki zawsze możecie sprawdzić, jakie obecnie są najwyższe kwoty do wydrapania w jakich zdrapkach. No więc obecnie właśnie Gwiezdna Kasa i dwa miliony złotych w cashu, czyli ta zdrapka dzisiejsza, no one dają najwyższą wygraną dwa miliony. Po jednej zdrapce jest pozostałych. Później po milionie można wygrać w Super Mega Pensja, mój pierwszy milion, ekstremalny siedem, potem trzy wygrane po pięćset pięćdziesiąt tysięcy w Mega Pensji. No i widzicie, później w kil-, wielu zdrapkach można pół miliona wydrapać. Jak jest remis między zdrapkami, to wyżej zawsze będzie zdrapka, w której więcej zdrapek pozostało o tej kwocie, więc w starożytnym skarbie jest aż trzy zdrapki jeszcze pozostałe w kwocie pięćset tysięcy złotych każda. Więc tutaj zawsze możecie sobie sprawdzić na Multipasko, w których zdrapkach są najwyższe wygrane, gdzie można walczyć o najwyższe wygrane. No i mówię, dzisiaj dołącza tu zdrapka dwa miliony złotych w cash. Ok, to co? Przechodzimy do drapania pierwszej zdrapki. To będzie z końcówką zero zero dwa zdrapeczka. czterdzieści sześć, czterdzieści osiem, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, czterdzieści siedem i czterdzieści. To będą liczby, które teraz pasowałoby znaleźć. Oczywiście jeszcze lepiej te symbole.
No na razie ja tu nie widzę wygranej. Ostatni rządek. No i co? Chyba nic nie wygrywa. Żadna z wygrywających liczb. Jakieś tu kontrolne, pewnie będą trzy różne. Gdzie oni tu dali? O tutaj jakieś, o jest B P, no okej. No to wystarczy dwie literki zobaczyć, że są różne. Więc no nie ma wygranej. Chociaż główna wygrana też będzie miała trzy różne, no ale o czym tu rozmawiamy? Druga zdrapka. Ta jest z końcówką zero zero trzy. No to nowy komplet wygrywających liczb dwa, czterdzieści siedem, trzydzieści dziewięć, trzy, dwadzieścia pięć albo dwadzieścia.
Na razie nic. No niestety, na razie nic tu nie widać. Ostatni rządek. Nic? Oj, szkoda, bardzo szkoda. Takie zdrapki za trzydzieści złotych to się wygrywa. Cokolwiek, choćby zwrot, ponieważ tu każda kwota ma duże znaczenie. Kwoty są wysokie po prostu. Nie widzę tu kontrolnych, ale już je widzę, niestety. Kontrolne to tylko potwierdziły. Popatrzcie. Zdrapka pusta. Dwie zdrapki dzisiaj puste. No i tak to niestety wygląda. Jeszcze zobaczmy na Multipasko. No więc jesteśmy na stronie Multipasko, na stronie tej zdrapki. No i widzimy, premiera była w tym tygodniu. Jedna główna wygrana dwa miliony złotych. Tu widzimy litery kontrolne, które najczęściej będziecie wygrywać, więc trzydzieści złotych G G G, pięćdziesiąt złotych T T T, osiemdziesiąt złotych S S S i sto złotych D D D. To są te litery kontrolne do tej pory zapisane. Jeszcze tam będą uzupełniane kolejne. Wygrywa co trzecia zdrapka. Ja miałem dzisiaj pecha. Tak więc to wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, więc no minus sześćdziesiąt złotych dzisiaj. Duży pech. Dawajcie mimo wszystko łapki w górę, aby mnie trochę pocieszyć. Za dzisiaj dziękuję, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i do następnego odcinka. Cześć!